Od robienia zdjęć żygających przechodniów, przez patrzenie się na serce kelnerki, aż po oglądanie podejrzanych filmów. Dziś przedstawię wam chyba 21 najdziwniejszych osiągnięć w grach. Zacznijmy od gry Lollipop Chainsaw, w której sterujemy skąpo ubraną dziewczyną z piłą mechaniczną. Przysięgam, zrobiłem to przypadkiem. Tak po polsku brzmi nazwa pewnego osiągnięcia. By je zdobyć, wystarczy spojrzeć głównej bohaterce pod spódniczkę. Nawet nie próbuj się wytłumaczyć z tego achievementa, chociaż równie trudno będzie się wytłumaczyć z trofeum Hold My Hair w Watch Dogs 2. Obejrzyj Psy to seria gier, w której wcielając się w hakera, zwalczamy korpoświat i pomagamy zepsutemu społeczeństwu. Mamy do dyspozycji mnóstwo różnych gadżetów oraz ciekawych funkcji urozmaicających rozgrywkę. Co z tego? Właściwie to nic, ponieważ osiągnięcie, o którym zamierzam powiedzieć, nie wymaga od nas żadnej z tych rzeczy. Krok pierwszy, wstań całkiem z rana. Krok drugi, znajdź pijaka. Krok trzeci, czekaj, aż się pożyga. Krok czwarty, zrób mu zdjęcie. Krok piąty, masz osiągnięcie. Uprawiaj seks 25 razy, albo patrz, jak inny bohater to robi. Tyle wystarczy, by zdobyć osiągnięcie The Paramour w Fable 2. Zdecydowanie łatwiejsze do zdobycia będzie Call of Nature w grze The Last Guardian. Gra przedstawia historię mężczyzny, który wspomina niezwykłe zdarzenie z przeszłości, gdy został porwany i znalazł się w pradawnych ruinach obok Trico, tajemniczego stworzenia przypominającego połączenie psa i orła. Aby opuścić to miejsce, nietypowa para bohaterów musi sobie wzajemnie pomagać, odkrywając sekrety ruin i tajemnice samego Trico, który ukrywa potężną moc. Jedną z jego tajemnic jest to, że musi czasami iść na dwójkę, a jeśli podczas tego aktu będziemy go bacznie obserwować, dostaniemy achievementa. Osiągnięcie, dumnie nazwane Widoki Doliny, możemy zdobyć, gdy jedna ze skromnie ubranych kelnerek w grze Asura's Wrath serwuje nam drink. Gra pozwala nam je wypić, wylać albo sobie pójść. Jednak, gdy postanowimy wstrzymać się od wyboru i utrzymywać zbyt długi kontakt wzrokowy z sercem kelnerki, ta po chwili się zakryje, a my dostaniemy achievementa. Tak samo jak ja mógłbym dostać od ciebie sub. W grze Dead Rising 2 Off The Record wcielamy się w Franka Westa, fotoreportera znajdującego się w metropolii opanowanej przez zombie. By zdobyć osiągnięcie Puking Rally, należy nachlać się do takiego poziomu, by główny bohater zwymiotował na podłogę, a następnie pokazać dominację, wpychając zombiaków w nasze żygi. Family Guy, jeden z najpopularniejszych seriali na świecie. Wiecie, że ma swoją grę? Ja też nie, ale nic nie tracicie, bo i tak jest mocno średnia. W każdym razie, przechadzając się po jednym z poziomów, nasza główna postać może wejść do pomieszczenia, by zebrać troszkę pieniążków. W pokoju jednak czekać będzie na nas niemiła niespodzianka. By zdobyć osiągnięcie o wdzięcznej nazwie Pervert, wystarczy zostać z tym koleżką przez ponad 30 sekund. O wiele więcej niż 30 sekund zajmie nam osiągnięcie w grze Trover Saves the Universe. W swoistej poczekalni mamy siatkę do koszykówki i pogniecione papierki na podłodze. Jeżeli z jakiegoś powodu zechcesz wrzucić te papierki 100 razy do kosza, twórcy poinformują cię o swoim zdziwieniu w postaci achievementa. Nawet w opisie wyzywają cię od socjopaty. W grze Metal Gear Solid 2 znajduje się osiągnięcie o wymownej nazwie Snake Peter. Snake to również nazwa głównego bohatera i jeżeli pokierujemy nim tak, by otworzył szafkę ze zdjęciem kobiety w bikini oraz gapił się na nie troszeczkę zbyt długo, protagonista otrzyma połączenie sugerujące, że nie ma zbytnio czasu na takie rzeczy. Wtedy też dostaniemy trofeum, które w polskim tłumaczeniu oznacza bicie węża. Gówno! Jednych śmieszy, drugich nie. Twórców gier ewidentnie tak, ponieważ w Duke Nukem Forever możemy zyskać osiągnięcie za ukradnięcie fekali z publicznej toalety, co nawet główny bohater uznaje za obrzydliwe.
This is gross. I gotta get rid of this.
Mniej obrzydliwe, ale nadal związane z gównem, jest osiągnięcie w Half-Life 2 z zestawu The Orange Box, które dostaniemy za wzięcie toalety i brutalne zamordowanie nią przeciwnika. Zaiste inspirujące. Graliście kiedyś w szachy i podczas frustrującej, upokarzającej przegranej chcieliście rozwalić całą szachownicę w drobny mak? Możecie to zrobić w grze Shotgun King The Final Checkmate. To znaczy, nie dosłownie, ale główną atrakcją tej gry jest rozstrzeliwanie pionków strzelbami. Jedną z tych strzelb jest ta o wymownej nazwie Ramzes II. Nie jest ona jakoś wybitnie dobra, ale gdy wygracie grę za jej pomocą, otrzymacie achievement o nazwie Ramzes II. To chyba najmniej ekscytujące osiągnięcie na całej liście. Epic Battle Fantasy to turowa gra RPG. Możemy w niej nabywać różne postacie, a jedna z tych postaci, czyli Natalia, ma dwa duże argumenty skłaniające do wyboru akurat jej. Jak się okazało, w jej serce można klikać, a robiąc to wystarczająco wiele razy, dostaniesz osiągnięcie, które wprost nazywa cię zboczeńcem.
Chodź, maleńka, chodź, maleńka.
Śpiące psy to w mojej opinii jedna z najbardziej niedocenionych produkcji na rynku gier. Gra daje nam zaawansowany system walki wręcz z wykorzystaniem elementów otoczenia i pobliskich przedmiotów. Osiągnięcie A Slap in the Face wymaga od nas wzięcia ryby i za jej pomocą ukatrupienia jakiegoś leszcza. I nie mowa tutaj o kolejnej rybie. W Yakuzie 0 jest miejsce zwane Gandhara, gdzie nasza postać za 800 jenów może obejrzeć sobie film. I nie, nie jest to finał Gen Z.
Ja pierdolę.
Jaki film, to wam mówić nie będę, ale można wywnioskować to z reakcji bohatera i kadru na chusteczki. Po zakończonej sesji wyskoczy wam osiągnięcie mówiące: zrobiłem to dla achievementa. Paradoks Stanleya. Kurwa, te tłumaczenie tytułów brzmi tak <laughs> chujowo, ale mimo gra przepełniona dziwnymi, śmiesznymi i ciekawymi osiągnięciami, bo sama w sobie jest dziwna, śmieszna i ciekawa. Go Outside to achievement, który wymaga od nas nie włączania gry przez 5 lat. Rok temu wyszedł remake oryginalnego Stanleya o nazwie The Stanley Parable Ultra Deluxe. W związku z tym, że od premiery oryginalnej wersji minęło już tyle lat, że niektórym graczom udało się uzyskać Go Outside bez oszukiwania, w remake'u pojawił się Super Go Outside. Jeżeli ktoś tym razem postanowił się na niego skusić, to z włączeniem gry musi poczekać aż 10 lat, albo po prostu przestawić datę na komputerze lub konsoli. Ale to jest dla frajerów. Postal 2. Bardzo, bardzo specyficzna gierka. Spośród jej wszystkich dziwacznych osiągnięć wyłoniłem zwycięzcę. Wystarczy naszczać sobie do gęby.
Dobra, zdecydowanie mniej obrzydliwe, a właściwie to porównując do tego całkowicie normalne osiągnięcie, znajdziemy w Goat Simulator. By je zdobyć, musimy specjalnie skraszować gierkę. Można to zrobić, wchodząc w konsolę i wpisując begin BVT. Gra nam wywali, a gdy odpalimy ją kolejny raz, dostaniemy osiągnięcie Tester mimo woli. W Duke Nukem 3D, przechadzając się po drugim levelu, możemy znaleźć lokal ze striptizem, a w nim niecałe 100 pikseli pięknej ladacznicy. Jeżeli w przerwie od masowego mordowania potworów postanowimy dać jej trochę kaski, dostaniemy osiągnięcie. Gry typu Farmy Achievementów. Sam je tak nazwałem, ale nazwa jest tak gówniana jak jakość tych gier. Takie produkty to najczęściej skrajnie chujowe gry, w których co sekundę dostajesz 10-15 osiągnięć. Pulę do wyczerpania masz dość dużą, bo zazwyczaj gra posiada ich łącznie kilka tysięcy. Najczęściej spotykałem się z nimi na Steamie, właściwie to tylko na Steamie, bo tam takowe osiągnięcia mają jakąkolwiek większą wartość. I można na przykład ułożyć sobie z nich fajną gablotkę na profilu. Nie wiem. Chociaż pewnie głównym powodem jest to, że na Steamie próg weryfikacji i przyjęcia gry jest najniższy ze wszystkich platform. Niektóre z tych gier posiadają karty kolekcjonerskie, takowe można wymienić na odznakę, która przyczynia się do wyższego poziomu konta na Steam, albo je sprzedać za małe, choć realne pieniążki. Dobra, pora chyba na najdziwniejsze osiągnięcie ze wszystkich na dzisiejszej liście. South Park to dość popieprzony serial. Także można się domyślić, że gra, która jest na nim oparta, będzie równie dziwna. Dziwnych osiągnięć w tej grze jest więcej niż normalnych, bo jedne z pierwszych, które odblokowujesz, to zesranie się w gacie, rzucenie przeciwnika gównem i zbicie piony z Jezusem. Ale zdecydowanie najdziwniejszym i najobrzydliwszym jest pierdnięcie na nienarodzone dziecko zombie należące do ekipy niemiłego austriackiego malarza z wąsem.